Pokażę Wam jeden ze sposobów podejścia do nabrzeża pod wiatr. Podejdę w tym samym miejscu po wykonaniu kółka w basenie portowym. Mamy lekki wiejący wiatr od nabrzeża, a manewr będzie polegał na tym, że podam tylko jedną cumę ze środkowej knagi. Jest to manewr szczególnie przydatny przy samotnym żeglowaniu lub nielicznej załodze. Podejście jest również możliwe, gdy na nabrzeżu nie będzie komu odebrać cumy. Ponieważ jestem sam na pokładzie, to sprowadziłem sobie linę obłożoną na środkowej knadze do kokpitu. Do nabrzeża podejdę pod kątem około czterdziestu pięciu stopni. Podchodząc, będę tracił prędkość, zmniejszając obroty silnika, po to, aby w końcowej fazie ustawić manetkę na neutral. Chodzi o to, aby tuż przed nabrzeżem prędkość jachtu była bliska zeru. Dziób jachtu należy zbliżyć możliwie blisko do nabrzeża, choć powiem szczerze, nie jest to konieczne dla tego manewru. Aby dostawić rufę do nabrzeża, należy wychylić ster na starboard i użyć techniki prop wash, czyli puścić krótką strugę w wychyloną płetwę sterową, unikając jednocześnie jazdy do przodu. Za moment zobaczymy to w praktyce. A manetkę ustawiłem na neutral. Inercją podchodzimy do nabrzeża, tracąc prędkość. No, trik polega na tym, żeby ta prędkość praktycznie spadła do zera. Czym silniejszy jest wiatr, tym jest to wbrew pozorom łatwiejsze do wykonania. Teraz struga na płetwę, dostawiamy rufę spokojnie, cuma na ląd. No i obkładamy cumę możliwie blisko, możliwie krótko, tak żeby jacht był trzymany właśnie w pozycji równoległej do nabrzeża. Zwróćcie uwagę na jedną zasadniczą sprawę, która teraz jest no, jak gdyby oczywista. Przy użyciu właśnie takiej cumy i takiego, takiego zacumowania do nabrzeża oraz silnika z ogromną łatwością jest utrzymać jacht równolegle do nabrzeża, który jest lekko odpychany od, od, od nabrzeża i, i reszta tutaj już zaczyna być dziecinnie prosta. Kasia teraz wyda około dwóch metrów liny, żeby pokazać Wam, jak ten manewr jest możliwy również i łatwy do wykonania wtedy, gdy nie podejdziemy aż tak blisko do nabrzeża. Czasami, czasami jest to niemożliwe, czasami, czasami jest y, trudne. Teraz wiatr odpycha nas od pontonu. No i wisimy na takiej, o, dwumetrowej cumie. No i oczywiście przy ta cuma plus, plus silnik i ster pozwalają nam w pełni kontrolować ten jacht. Zwróćcie uwagę, że ja teraz mogę przybliżyć się do tego nabrzeża, cofając do tyłu, jak cofając, jak również dając lekko do przodu. Ja przesunę teraz jacht do przodu, składając go równolegle, jak nożyczki, bliżej kamery, żeby było to bardzo wyraźnie widać. O właśnie. To stawiamy tak, jak, tak jakbym posiadał na jachcie, a nie posiadam, zapewniam, ster strumieniowy. No i od tej pory sprawa zaczyna być jasna i prosta. Obkładamy cumy, obkładamy springi i stoimy. Ponieważ my kończymy nasz pobyt w Marinie Rubicon, odejdziemy sobie dzisiaj, odpływamy. To Kasia ma się, a no właśnie, jeszcze kamera, zabierze, zabieramy kamerę i odpływamy. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia przy następnej okazji.